Jak panią zobaczyłem, to tak pomyślałem sobie, że zrobimy mega ciemna.
Nie,
Nie? Nie.
ja chcę o wiele więcej blondu.
O wiele więcej blondu.
Tak, tak.
Dobra, ale czyli ten kolor, który jest na końcach, on jest już też ciemny dla ciebie?
To znaczy, zależy w jakim świetle, ale chciałabym, żeby był trochę czystszy.
Czy nie? No. Czystszy, no właśnie.
Tak, bo już jest żółty. Ja ostatni raz byłam...
On jest żółty?
Trochę tak, nie?
Amen. To jest taka historia, że ich jest, o, tutaj jest, to jest ten naturalny, tu jest jakiś trochę ciemniejszy był i ten jasny spoko.
Mhm. Mhm.
My sobie oczywiście to wyciągamy refleksami, pasmami, popracujemy sobie na tapirze, a wszystko to, co pomiędzy nam zostanie, ja sobie też to poczyszczę, nie?
Mhm. Dobrze.
No, będzie ładnie, no będzie ładnie.
Tak, ja się bardzo dobrze czuję w domu.
Dobrze, dobrze, no to nic z mojego planu, robimy ten jasny.
Dziękuję.
<laughs>
Ale piękny odcień.
No jest po prostu nie za ciepły, nie za chłodny.
Jezu, no bajeczka, bajeczka.
Czyli czujesz się dobrze?
Bajka, pięknie.
Ale w ogóle w tych lokach jest cudnie, nie?
No, ale pięknie jest wszystko.
Czyli mamy to, <laughs> mamy to. Dziękuję ci bardzo.